Dobra. O, no nie no, kurna. Już nie chcę znowu klnąć. Umówimy się, że będzie maksymalnie jedno przekleństwo na ten odcinek. <laughs> Wiem, wiem, jestem młody. <laughs> Nie powinienem przeklinać. Ale tak się złożyło, bo się naprawdę znerwiłem. Chyba, no już nie pamiętam. <laughs> Dobra, jeszcze zrobię te kwiatki i rano, no rano w grze się zrobi resztę. Uuu, czerwony kwiatek, który ładny, jest ładny, bo jest ładny. Bardzo ładny. A wy takich nie macie pięknych kwiatków epickich, jakie ja mam. Ja jestem epickim Johnem. Patrzcie. Idealnie miałem. I takie piękne światełka. I się coś ładnego zbuduje. Czekajcie. Na chwilę tam coś sprawdzę. 14 i 2. To ja już będę kończył. Wow. Dobra, no to wiecie, komentujcie, subskrybujcie. Dawajcie plusy, znaczy łapki w górę. Piszcie na PW, jak coś chcecie. No i to by było na tyle. Na razie.